Radio C K P I D E.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Życzymy radości, którymi warto się dzielić, przyjaciół, z którymi warto być i nadziei, bez której nie da się żyć. Przy mikrofonie Andrzej Leusz i dziś w programie Radia C K P I D E chcemy, aby posłuchali Państwo kilka kolęd w wykonaniu zespołu Betlejem z Krysowic koło Mościsk w obwodzie lwowskim. Przybliżymy również krótki zarys historyczny poszczególnych kolęd. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. W wielu świątyniach właśnie tak witane jest nowonarodzone dzieciątko podczas pierwszej świątecznej liturgii. Kolęda w przepiękny sposób łączy w sobie spokój betlejemskiej nocy z wielką radością z przyjścia na świat Zbawiciela. Nic więc dziwnego, że Polacy zapytani o ulubioną bożonarodzeniową pieśń wskazują właśnie wśród nocnej ciszy. Utwór powstał na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. W druku ukazał się dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku, gdy ksiądz Michał Marcin Mioduszewski zamieścił go w dodatku do śpiewnika kościelnego. Posłuchajmy.
Kolejna kolęda, którą wykonują dzieci, młodzież i dorośli skupieni wokół zespołu Betlejem, powstała w pierwszej połowie siedemnastego wieku i znalazła się w symfoniach anielskich Jana Żabczyca jako symfonia trzydziesta pierwsza. Dzieło oraz zawarte w nim pieśni wyróżniają się na tle innych tego typu zbiorów dość nieoczywistą, jak na owe czasy, konstrukcją. Spisane przez Żabczyca kolendy miały być bowiem śpiewane na powszechnie znane ludowe melodie, do których dopasowane zostały teksty o charakterze religijnym. Dowodem popularności symfonii anielskich jest znana i lubiana do dziś pieśń Przybieżeli do Betlejem.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając prośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na pomyślnej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tekst, jak i melodia kolendy, którą dalej usłyszycie, pochodzą z osiemnastego wieku. Pierwsze źródła pisane, które podają jej słowa, to rękopisy karmelitańskie oraz kancjonał Gąsiorowskiej z tysiąc siedemset pięćdziesiątego czwartego roku. Nostalgiczna melodia swoim rytmem nawiązuje do tradycyjnego kujawiaka, jednego z polskich tańców ludowych.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze zimno, nie dała mu matulia sukienki. Płacze zimno, nie dała mu matulia sukienki. Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, który dziecię owinąwszy, siankiem nie okryła. Który dziecię owinąwszy, siankiem nie okryła. Nie ma kolebeczki, ani poduszeczki. W żłobie położyła siano podgłóweczki. W żłobie położyła siano podgłóweczki. Dzieci nasze byli, matuleńka Lili. Wnuczki zimno, żłóbek twardy, stajenka się chyli. Wnuczki zimno, żłóbek twardy, stajenka się chyli. Panienka truchleje, serdeczne zleje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje. O mój synu, wola twoja, nie moja się dzieje.
Tryumfy Króla Niebieskiego to uroczysta, marszowa kolęda, która pochodzi z połowy osiemnastego wieku. Najstarszy zachowany zapis zawierający tekst wraz z melodią znajduje się w kancjonale z tysiąc siedemset pięćdziesiątego czwartego roku i wykonany został przez Annę Kiernicką, jedną z zakonnic ze Zgromadzenia Sióstr Benedyktynek. Znana dziś linia melodyczna różni się nieco od pierwotnej wersji. Zachowuje jednak rytmiczny schemat oryginału.
Triumfem Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego.
Triumfy Króla Niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów do byku swego stróżu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem pobudziły pasterzów do byku swego stróżu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Zrodziła Maria Dziewica wiecznego Boga bez rodzica, by nas z piekła wybawił, a w niebieskich postawił. Pałacach, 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 by nas z piekła wybawił, a w niebieskich postawił. Pałacach, pałacach, pałacach.
Radio C K P I D E.
To była ostatnia kolenda, którą dziś chcieliśmy Wam, drodzy słuchacze, zaprezentować. Przypominam, że kolędował dla nas zespół Betlejem z Krysowic tuż przy polsko-ukraińskiej granicy w obwodzie lwowskim. Zespół corocznie kolęduje i pielęgnuje tradycje bożonarodzeniowe w wielu parafiach archidiecezji lwowskiej. Gościł również w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie. Żegnam się z Państwem i do usłyszenia w kolejnych audycjach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.